Cześć, z tej strony Jadwiga Klata. To jest Możliwy Podcast. Ja zapraszam Cię dzisiaj na odcinek nietypowy, odcinek nagrywany z łóżka, odcinek ze stanu odpoczynku. Będę dzisiaj opowiadać o tym, co dla mnie jest najtrudniejsze w działalności społecznej, w aktywizmie. Zanim wjedziemy, yy, zanim przejdziemy do sedna, przypomnę Ci, że możesz obserwować Możliwy Podcast na platformie streamingowej, na której go słuchasz. Poproszę Cię o zostawienie oceny, gwiazdki, jakiegoś komentarza, czy to, czy to na Spotify, czy na Apple Podcast, czy na YouTubie. Pamiętaj też, że możesz mnie znaleźć na Instagramie. Tam pojawiam się częściej.